Witam Was w kolejnym odcinku do Minecrafta. W tym odcinku pokażemy między innymi jak zrobić portal do Netheru, stół do zaklęć i inne, więc serdecznie zapraszam do oglądania. E, to zaczniemy może od robienia mm, książki. Potrzeba nam trzy, trzy trzciny cukrowej, z którego będziemy mieli papier, z których będziemy mieli papier, skórę i mamy książkę. Ym, Kolejne, y, które zrobimy, to obsydian, y, diamenty i książka, by zrobić stół do zaklęć. Ale y, skąd mieć obsydian? Y, to pokażę Wam, jak go zrobić. Y, najlepiej jest wykopać sobie y, dwie kratki, że tak powiem. I mm, wlewamy wodę i na tą wodę, nie na tą, na tą samą kratkę, tylko na inną, wlewamy lawę i w ten sposób mamy obsydian. Go się da tylko wykopać diamentowym kilofem i to też kilka sekund trwa, więc trzeba być cierpliwym. I często, no często, może nie tak często, ale też obsydian myli się z, mm, z kamieniem macierzystym, czyli takiego, takim, którym nie da się wykopać. E, no dobra. Do zrobienia stołu do zaklęć będzie nam potrzebne cztery obsydianu, dwa diamentu i jedna książka. I w ten sposób otrzymamy stół do zaklęć. Kolejnym <coughs> książkę to już pokazałam, bibliotekę. <coughs> I tutaj trzy książki powinniśmy mieć, ale no ja nie będę robiła już, bo to jest mi później niepotrzebne, no i a zresztą ja mam biblioteczkę, więc tutaj jeszcze dwie książki i powinna nam wyjść. <coughs> Pokój do zaklęć, jak zrobić? To idę Wam pokazać, zburzę mój kawałek i pokażę Wam, jak to jest skonstruowane. Mm. Tak, widzicie tutaj y, trzy w górę. To musi być na pewno i musi być raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście na zewnątrz i jeszcze musi być, jeszcze musi być tam w środku. Yy, tutaj. Czyli po tych rogach też musi być.
No to myślę, i oczywiście tutaj na środku nasz stół do zaklęć, można go też oświetlić, bo to, to się przyda. No i pokój do zaklęć myślę, że tak łatwy do zrobienia, wytłumaczony w miarę dobrze, więc jeśli coś by było jeszcze niejasne, to możecie zadawać pytania w komentarzach albo pisać je na priv. No dobra, krzesiwo teraz robimy w, w ten sposób. No ja już mam, także nie będę robiła. Mm, e, pokazywałam już, jak się obsydian robi, więc teraz portal do netheru. Tak więc idziemy gdzieś... Aj. Idziemy gdzieś... No dobra, dajmy na to tu. Albo i nie tu. To musi być pięć w górę, tak? I cztery szerokości. Więc może pokażę Wam na zewnątrz, to by było najlepszym rozwiązaniem. I pamiętajcie, jeżeli chcecie wchodzić do netheru, to żeby, żeby zawsze być ubezpieczonym i nie chodzić tak... <clears throat> No. Coś mi się zepsuło. <clears throat> O matko. No dobra, więc robimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak? I zapalamy. I w ten sposób mamy portal do netheru. Myślę, że łatwy też do zrobienia. Może dla tych, co nie wiedzieli, jak to się robi, to e, trochę trudniejszy. O, nie powinnam chyba wchodzić, ale no, zobaczymy. Jaki tam nam mm, teren się wygeneruje. O, taki sam. O, ja mam lagi, więc za dużo nie zobaczymy. Okej.
No to tak jak w poprzedniej części pokazywałam, jak wygląda, to mm, ten sam teren, jak widzicie, i teleport w tym samym miejscu. <coughs> O. No i ten główny nasz teleport y, mnie do niego przeniosło. Ale lagi to ja mam niestety. I myślę, że to by było w tym odcinku na tyle. Yy, przepraszam za, mój, za moją chrypę. Yy, no niestety przeziębiona jestem. Ale myślę, że odcinek był w miarę udany. Mm. Więc jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie. Z chęcią na nie będę odpowiadała. <clears throat> No i to by było na tyle. Dziękuję.